Cześć, Dominika Ramirez-Wołkiewicz. Opowiadam o podatkach w Studio GESSEL. Dzisiaj z serii Podatki w Fundacji Rodzinnej chciałam podzielić się z Wami dobrą wiadomością. Niedawno opublikowano pierwszą opinię zabezpieczającą dotyczącą funkcjonowania Fundacji Rodzinnej. Ale zanim przejdziemy do meritum, przypominam o subskrybowaniu kanału Studio GESSEL. Możecie zrobić to teraz, a my odpalamy czołówkę. Dla niewtajemniczonych opinia zabezpieczająca ma chronić podatników przed zarzutem unikania opodatkowania. Jeśli ktoś ma wątpliwości, czy planowana przez niego transakcja, model działania może zostać w przyszłości zakwestionowana przez organy podatkowe jako unikanie opodatkowania, istnieje możliwość wystąpienia z wnioskiem o wydanie opinii zabezpieczającej do szefa Krajowej Administracji Skarbowej. Koszt wydania takiej opinii to 20 tysięcy złotych. O różnicy między opinią zabezpieczającą a interpretacją podatkową opowiem w innym odcinku, na który Was już serdecznie zapraszam. Ale do rzeczy. W wydanej opinii zabezpieczającej szef Krajowej Administracji Skarbowej stwierdził, że po pierwsze, w Fundacji Rodzinnej możliwe jest zidentyfikowanie powstania korzyści podatkowych. Fundacja rodzinna nie płaci bowiem CIT, czyli podatku dochodowego od osób prawnych, od swoich dochodów z dozwolonej działalności gospodarczej. Podatek CIT w wysokości 15% należy zapłacić dopiero w momencie wypłaty świadczeń do beneficjentów fundacji. Przy czym beneficjenci z tak zwanej zerowej grupy podatkowej są zwolnieni z podatku dochodowego od osób fizycznych. Po drugie, jednym z głównych celów tworzenia fundacji rodzinnej jest osiągnięcie korzyści podatkowych. Niemniej jednak utworzenie fundacji rodzinnej, wniesienie do niej udziałów spółek operacyjnych i wypłata świadczeń na rzecz beneficjentów nie może zostać uznana za działanie sztuczne, a więc przesłanka sztuczności nie zostanie spełniona. Po czwarte, wskazane we wniosku korzyści podatkowe nie są sprzeczne z przedmiotem lub celem ustawy podatkowej. Wiem, że ten język podatkowy jest skomplikowany. Co najważniejsze, w opinii zabezpieczającej podkreślono, że czynności dokonywane przez fundację rodzinną nie doprowadzą do zupełnego braku opodatkowania świadczeń otrzymywanych przez beneficjentów, gdyż ich dystrybucja będzie opodatkowana podatkiem dochodowym od osób prawnych w wysokości 15% na poziomie fundacji rodzinnej, a także, że rodzinny charakter fundacji rodzinnej, beneficjentami są zstępni fundatorów, powoduje, że przepisy ustawy o podatku od osób fizycznych będą stosowane zgodnie z intencją ustawodawcy. Według mnie w tej opinii zabezpieczającej podano kilka ciekawych argumentów przemawiających za bezpieczeństwem fundacji rodzinnych. Między innymi odwołano się do uzasadnienia do projektu ustawy o fundacji rodzinnej i teraz cytuję. Zauważyć należy, że przyjęcie stawki na poziomie 15% nie powoduje, iż nowe zasady opodatkowania podatkami dochodowymi przewidziane w projekcie ustawy byłyby nadmiernie korzystne, co mogłoby skutkować wykorzystywaniem instytucji fundacji rodzinnej do ewentualnych mechanizmów optymalizacyjnych. Czyli założenie fundacji rodzinnej, wniesienie do niej mienia oraz pomnażanie majątku przez fundację rodzinną powinno być bezpieczne podatkowo w świetle omawianej dzisiaj opinii zabezpieczającej. Jeśli chcielibyście więcej informacji o fundacji rodzinnej, dajcie znać w komentarzach. Tymczasem zapraszam na kolejny materiał na kanale Studio Gessel.